Dzień dobry Państwu. Moja obecność tutaj związana jest z kilkoma rzeczami. Na co dzień zajmuję się w praktyce prawnej swojej zagadnieniami związanymi z biometrią, jak również przygotowuję rozprawę doktorską, także mam podłoże teoretyczne do tego, żeby rozmawiać z Państwem, bo głównie oparłbym tą prezentację jako zarys wykładu, ponieważ szczerze mówiąc, jeżeli mielibyśmy rozmawiać o wszystkich aspektach, o które pytają, czy to banki, czy firmy technologiczne, czy organizacje takie jak, czy podobne jak Państwa organizacja, to musielibyśmy tutaj rozmawiać trzy, cztery godziny, pięć godzin, tak żeby w szczegółach o tym porozmawiać. Także proszę to potraktować jako prezentację aspektów istotnych. Jest to prezentacja niewyczerpująca, jednakże wnosząca przyczynek do naszej przyszłej dyskusji, czy to tutaj, czy później offline'owo z Państwem po, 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 tej, po tym spotkaniu. Są to podstawy prawne biometrii. Należy powziąć jeden, jeden wniosek, od wniosku zacząć. Nie ma regulacji szczegółowej odnoszącej się specyficznie do zagadnień biometrycznych. Dlatego też, jeżeli prawnicy chcą rozmawiać o biometrii, to za każdym razem powinni zapytać, czy to wdrażającego, czy też e, dostawcę technologii, w jakim zakresie chce korzystać z tej biometrii. Mamy tutaj istny matrix regulacyjny, jednakże nie możemy pominąć najważniejszych rzeczy, jak Konstytucji e, Rzeczypospolitej Polskiej, z której wynika prawo do prywatności, ponieważ biometria jest ewidentnie związana z prawem do prywatności. Dziś w kontekście różnych zagadnień ta prywatność ciągle wraca rykoszetem i jest bardzo istotna, czy to w kontekście prawa do bycia zapomnianym, czy też należytego korzystania z tego prawa do prywatności. Dlatego nie można pominąć Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Ja wspominam o Karcie Praw Podstawowych, dlatego że jest to jeden z pierwszych aktów, który wprost mówi o odrębnym od prawa do prywatności prawie podmiotowym do ochrony danych osobowych. Także to też będzie z tym związane. Jeżeli rozmawialibyśmy w kontekście biometrii o e, obszarze międzynarodowego zastosowania biometrii, mogą istnieć umowy międzynarodowe i tym też się należy posługiwać, jeżeli byłoby przetwarzanie gdzieś tam w państwie, z którego, z którym, które nie daje należytej ochrony, czy też, czy też różne aspekty mogą wchodzić, które należy zbadać w kontekście e, mm, umów międzynarodowych łączących Rzeczpospolitą Polską z innymi państwami. Wreszcie podstawowy akt prawny generalny to jest ustawa o ochronie danych osobowych, z których przepisów należy, należy korzystać. Tamte regulacje były to regulacje ogólne. Tutaj przenosimy się na nieco inny grunt. Niektórzy pytają, dlaczego kodeks pracy, kodeks karny czy kodeks postępowania karnego może mieć zastosowanie. Dlatego, że w zależności w jakiej sferze będą Państwo wykorzystywać biometrię, takie regulacje do tego będą miały zastosowanie i przykładem na to miałem ciekawą dyskusję na, na temat prawa. Jak to jest dochodzić do, dochodzić roszczeń z tytułu na przykład dokumentów sporządzonych przy użyciu biometrii. Dlatego należy sięgnąć do ogólnych regulacji, na przykład kodeksu cywilnego, zapytać się, czy prawo cywilne w ogóle zna definicję dokumentu, czym jest dokument, co to jest dokument, tak samo prawo karne, jak z niego korzystać w postępowaniu sądowym. W kontekście kodeksu pracy istotna rzecz jest, czy można biometrię wykorzystywać w relacjach prawno-pracowniczych, czy też nie. Tu są, istnieją szereg regulacji i w zależności od tego, gdzie Państwo będą korzystać, z tych regulacji należy sięgać. Nie jest to łatwe, ale jest to możliwe do e, zastosowania. Kolejne regulacje to regulacje sektorowe. Ja dość dużo pracuję w relacji i w wykorzystaniu biometrii w bankowości. Jednak bankowość, należy sobie zdawać, że jest promotorem różnych innowacyjnych rozwiązań. Skąd to wynika? No, sfera publiczna nieco wolniej zawsze reaguje na, na wszelkie nowinki technologiczne, z innych nawet pryncypiów prawnych, że, że pryncypiem prawnym rządzącym sferą prywatnoprawną jest zasada e, autonomiczności stron. No jednak zasada legalizmu zobowiązuje sferę publiczną do posiadania podstaw prawnych do zastosowania danego rozwiązania, czy też, e, czy też do, do wprowadzenia danej sytuacji e, w życie. Więc, więc e, tutaj, jeżeli pójdziemy do następnego slajdu, możemy zobaczyć na przykład, że w biometrii na musimy się posługiwać prawem bankowym, w bankowości na przykład. W innej sferze może trzeba sięgnąć do prawa telekomunikacyjnego. I to są też regulacje istotne. Także ten zakres jest bardzo, bardzo, bardzo zróżnicowany w zależności od zastosowania i nie jest on przejrzysty. Dlaczego? Ponieważ biometria jest pewnego rodzaju nowością normatywną, która nie ma specustawy. W związku z tym należy sięgać do regulacji, tak jak ustawa o ochronie danych osobowych, która jest z dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy jeszcze nie, nie myślano o tym, że biometria będzie miała szerokie komercyjne zastosowanie, przynajmniej w Polsce, i ustawodawca nie przewidział takich sytuacji. Z jednej strony może dobrze, ponieważ ustawa może cechować się dużą dozą elastyczności, z drugiej strony fajnie było mieć taką regulację, z której prosto skorzystać i ludzie się nie pytają, jak to, jak to w końcu jest. Można czy nie można? To jest pierwsze pytanie. Można, tylko pod pewnymi warunkami lub nie można w tych i tych i tych obszarach. Istotna sprawa, jeżeli chodzi o te obszary. Panowie tutaj wiem, że powiedzą, w jakich obszarach funkcjonalnych można stosować biometrię, to znaczy do kontroli dostępu, do składania może oświadczeń woli, do wreszcie i może przede wszystkim sprawdzania, czy też ustalania tożsamości. W kontekście biometrycznym należy pamiętać o dwóch podstawowych pojęciach. Powiem tylko o tych dwóch, może o identyfikacji i weryfikacji. Wykorzystywanie biometrii w kontekście identyfikacji i weryfikacji to mniej więcej dwa procesy. Identyfikacja to proces jeden do N, czyli porównanie pomiaru biometrycznego z pulą wzorców wszystkich zgromadzonych w danej bazie. Weryfikacja jest nieco, ja bym powiedział, od strony prawniczej, prostszym procesem, ponieważ porównuje się Wzorzec biometryczny z wynikiem pomiaru biometrycznego w relacji jeden do jeden, czyli na przykład w kontekście koszyka danego klienta bankowego. Po prostu porównujesz, czy to jest ten i odpowiada. To są dwa takie podstawowe pojęcia, myślę, z którymi się warto zapoznać i budując wszelkiego rodzaju systemy, warto wiedzieć o tym, że, że są. Inne jakby obszary zastosowania, oczywiście to autoryzacja jakichś procesów, tak, upoważnienie, sprawdzenie, czy ktoś ma upoważnienie do wejścia na przykład, autoryzacji, yy, czy też gdzie tutaj jakby w sferze prywatno-prawnej upatruje się największego zastosowania biometrii, to są składanie oświadczeń woli, to znaczy, mówiąc kolokwialnie, może trochę zawieranie umów, czy też składanie dyspozycji, po prostu z pominięciem papierowej formy e, jakiegoś dokumentu. Jeżeli chodzi o kolejny obszar, w którym byśmy się jakby zajęli jakby w kontekście prawnym, powstaje podstawowe zagadnienie prawne. Pierwsza rzecz związana z identyfikacją i z weryfikacją to jest, czy tutaj stoi przed Państwem Mariusz Sudoł, to jest pierwsza rzecz istotna. Krok dalej, jeżeli to jest Mariusz Sudoł, to może możemy z tą biometrią zrobić coś więcej. Na przykład może on dzięki biometrii może po prostu zawrzeć skutecznie umowę, może on może zrobić coś więcej, bo to, że to jestem ja, to jest jedna rzecz. Drugą rzeczą jest dowód tego, jakiego ja charakteru dokonałem czynności. To są te dwa zagadnienia. To pierwsze zagadnienie jest związane właśnie z weryfikacją i identyfikacją bardziej. To drugie zagadnienie, jaką treść miało oświadczenie woli, jest związane z tym, z tym tematem, który, który przedstawiłem na poprzednim slajdzie. Proszę dalej. Jeżeli chodzi o ten podstawowy obszar, bo nieważne, czy Państwo będą wykorzystywać swoje systemy do tej identyfikacji, weryfikacji, czy też do składania oświadczeń woli, muszą je Państwo legalnie pozyskać i legalnie przetwarzać. Jakie pojawiają się podstawowe problemy? Wśród praktyki, wśród teorii podnosi się, że nie ma definicji danych biometrycznych. Nowe przepisy, które mają, mam nadzieję, wejdą w przyszłości na poziomie całej Unii, jest projekt rozporządzenia, e, zamierzają wprowadzić tę, tą definicję, tak? Obecnie my nie mamy definicji danych biometrycznych, nie mamy też, tak jak powiedziałem, kompleksowej regulacji. Tak naprawdę też często w regulacjach, jak się sprawdza pojęcie identyfikacja, weryfikacja, te pojęcia są czasami używane synonimicznie, wymiennie, nie ma jasnego tutaj podziału. E, najważniejszy problem to jest też problem praktyki prawa i tego, tej otwartości na nowość normatywną, która, która jest i prawnicy zwykle są blokerami też. Broniąc w swoich organizacjach zastanego status quo, może nie zawsze po prostu dostatecznie dużo wkładają siły w to, aby po prostu odczytać ten stan faktyczny, który mamy w kontekście tych regulacji, w kontekście całości dorobku doktryny, orzecznictwa i może wykładni celowościowej, którą tutaj dość często należy stosować.
Jeżeli chodzi o konkret, kolejny slajd, pada podstawowe pytanie, czy dane biometryczne są danymi e, osobowymi. Specjalnie Państwu zacytowałem mm, wycinek z przepisu, który mówi, jak szeroka jest definicja danych osobowych w polskim systemie prawnym i ogólnie w systemie unijnym. Jeżeli popatrzymy na tą definicję, spotkałem się z takimi poglądami, oczywiście dane biometryczne są danymi osobowymi. Spotkałem się z takimi poglądami, które mówiły, no nie, nie będą, ponieważ tam są jakieś wzorce biometryczne, jakieś, jakieś dane surowe, nie, nie będą danymi osobowymi. Spotkałem się też z takimi opiniami, które mówią w zależności od kontekstu. Ja opieram się i stoję na stanowisku, że w zależności od kontekstu. Wiem, że nie jest to łatwe, wiem, że nie jest to przejrzyste, ale w zależności rzeczywiście od kontekstu i od zakresu wykorzystania. Co do zasady będą danymi osobowymi i powinna mieć do nich zastosowanie ustawa o ochronie danych osobowych. A tu są zagadnienia już bardziej szczegółowe, ale proszę nie traktować, że to jest właśnie, będzie szeroka analiza. Dane biometryczne surowe, posłużyłem się takim pojęciem. Dane biometryczne surowe to są te próbki biometryczne, można by nazwać na przykład skany odcisku palca, czy też e, surowe próbki biometryczne, tak bym na to spojrzał ja od strony prawnej. Wzorce biometryczne to są przetworzone do postaci cyfrowej na podstawie tych pomiarów sekwencje. Czyli są to pewnego rodzaju liczby, do których się e, porównuje. Przykłady danych biometrycznych to jest tylko dla porządku. Mamy dane biometryczne behawioralne, dane biometryczne fizjologiczne. I jeżeli chodzi o te behawioralne, to jest na przykład podpis odręczny można uznać za daną behawioralną, fizjologiczną to jest na przykład finger vein, czyli po prostu naczynia krwionośne, które są wrodzone i za bardzo nie mamy wpływu na ich kształt. Też analiza nie tyle prawna, co analiza bezpieczeństwa danego systemu też będzie dużo opierała się na tych czynnikach. Także to też nie jest tak, że wszystkie dane biometryczne będą miały taką samą ocenę. Ocenę nie tyle prawną, co ocenę ryzyka, a w kontekście pewnie zawierania różnych umów i tak dalej, jest to też kwestią prawną, z, jakim, z, jakiej, z jak dokładną cechą mamy, mamy do czynienia. Tak? Jeżeli chodzi o przesłanki legalizujące przetwarzanie danych biometrycznych. Jeżeli uznamy, że dane biometryczne w większości są danymi osobowymi, to pojawia się jeszcze jedno pytanie, czy to są dane biometryczne zwykłe, czy dane biometryczne wrażliwe. Jedne od drugich się różnią. Dane biometryczne wrażliwe to tak tylko na przykład takie, które ujawniają stan zdrowia. Pewnie niektóre cechy biometryczne, dane biometryczne potrafią ujawnić te cechy. Spotkałem się z poglądem, który mówił, że w większości, w bieżącym wykorzystaniu na przykład w sferze bankowej, te, które są wykorzystywane dane biometryczne, w większości będą danymi zwykłymi. Myślę, że yy, i chyba w tym kierunku zmierza ta regulacja yy, europejska, to rozporządzenie, że dane biometryczne będą ogólnie uznane za wrażliwe. Ze względu na ich pewnego rodzaju sensytywność i możliwość wielorakiego zastosowania i Chyba prawodawca unijny idzie w tym kierunku, żeby, żeby e, tę ochronę użytkownika systemu biometrycznego zapewnić na wyższym poziomie. Niemniej jednak de lege lata, no ja bym powiedział, że na gruncie prawa polskiego, oczywiście gdybyśmy mówili o danych biometrycznych opierających się o D N A, no to tu wiadomo, to jest bardzo jakby wrażliwa i nawet intuicyjnie to czujemy. Także ta, ta analiza, czy to są dane biometryczne zwykłe, czy to są wrażliwe, też w danym kontekście musi być dokonywana, ale muszą Państwo wiedzieć, że należy tego tematu nie pominąć przy stosowaniu. Bo mogą być takie dane, a mogą być takie dane. Pewnie też właściwości techniczne tutaj mogą odgrywać istotną rolę. Czy można wyekstraktować dane te o stanie zdrowia z, z takich danych, yy, które pobierane są od danego użytkownika. A dosłownie chyba już mi się kończy czas, tak? Myślę. Albo już jestem po czasie, więc wiem, że tu Państwo bardzo pilnują, ale proszę mi dać jeszcze dwie minuty. Dosłownie dwie. Trzy rzeczy. Przesłanki legalizujące przetwarzanie danych biometrycznych. Najbardziej popularną przesłanką jest zgoda użytkownika systemu biometrycznego. Jeżeli to jest na przykład relacja bank, klient banku, organizacja i klient. Jak się Państwu wydaje, to już może rozpoczniemy dyskusję, łatwiej będzie zalegalizować przetwarzanie danych biometrycznych w relacji wewnętrznej czy zewnętrznej? To znaczy bank pracownik banku, bank klient banku. Jak się Państwu wydaje?
Wbrew pozorom chyba zewnętrznej.
Bank klient.
Bank klient.
Tak, bo tu prawo pracy wchodzi.
Pani mówi inaczej.
Bo, bo mu zależy i on chce. I on się zgłasza, on jest podmiot, on jest podmiotem.
Czysta umowa.
Mhm. Czysta umowa. No ale taką samą umowę teoretycznie można by zawrzeć ze, z pracownikiem.
Nie, to jest kodeks cywilny, a tu prawo pracy.
Nie. Jest relacja służbowa. Jest nacisk.
Bardzo dobrze. Jednak tutaj jest, jest racja.
Ten temat, przepraszam, był przerabiany w Akademii Polonijnej.
Znaczy ja bym poszedł od siły nacisku, ponieważ są związki zawodowe, które mogą wymusić wszystko, jak to pokazały ostatnie miesiące, no to na pewno będzie trudniej.
Ale nie ma w banku.
Jeżeli mamy do czynienia z organizacją konsumentów, czyli organizacją pararządową, no to wiadomo, że nic nie będzie załatwione.
Słusznie, słusznie.
Przepraszam, w Akademii Polonijnej w Częstochowie kiedyś była taka akcja, że obecność pracowników przy mocy odcisków i to się w prasie odbiło i to była duża, duża afera. Także...
Jasne. Jest ku temu orzecznictwo dotyczące danych, wykorzystywania danych biometrycznych. Odsyłam do tego orzeczenia. To jest pierwsze orzeczenie, które się tam pojawiło. To było, mogą sobie Państwo zanotować, ja za porządku powiem, to jest jeden O S K dwieście czterdzieści dziewięć przez zero dziewięć. To orzeczenie zostało wydane przez Naczelny Sąd Administracyjny. Jeżeli Państwo będą zainteresowani, ja mogę podesłać, to ewentualnie można w wyszukiwarce znaleźć. To orzeczenie w skrócie mówi właśnie o tym, że zachwiana jest relacja pracownik-pracodawca. Eee, Zgoda może być nadmiar, nad, nadmiernie wymuszana, to znaczy jest pod znakiem zapytania stoi dobrowolność takiej, e, wyrażenia takiej zgody przez e, pracownika ze względu na nierównowagę ekonomiczną.
E, Problem, jaki tu się pojawia, jest, jest to problem z relacją pomiędzy ustawą o ochronie danych osobowych a kodeksem pracy i artykułem dwadzieścia dwa z indeksem jeden kodeksu pracy, który enumeratywnie, jak twierdzi sąd, wylicza,
O, to właśnie są dwie minuty, o które prosił pan prawnik.
który wylicza, który wylicza,
Jak zwykle prawnicy nie mówią prawdy. Mówi dwie minuty i co?
jasne, ale oddałem, ale oddałem półtorej minuty na dyskusję.
Kontekst, kontekst.
I tu jest właśnie ta dystynkcja.
Rozumiem, jerozolimskie. Kupić, nie kupić, potargować można.
Dokładnie. Także, także trudniej jest z tym, zachęcam do zapoznania się z tym orzeczeniem. A, tylko żeby Państwo nie wyszli z takim przeświadczeniem, że w pewnych systemach w ogóle nie można pobierać danych biometrycznych e, pracowników, gdyż jak pojawia się w literaturze i w, na, na łamach prasy ogólnopolskiej, można spotkać się z opiniami wyrażonymi, że jeżeli to jest inny cel, to znaczy inna przesłanka legalizująca, na przykład bezpieczeństwo, to GIODO sam wyraził taki pogląd, że w pewnych obszarach, na przykład w celu zabezpieczenia dostępu do sejfu, ochrony tajemnicy prawnie chronionym, prawnie chronionej, można i to bez zgody, tylko na podstawie jakby tego, że celem tutaj jest zapewnienie bezpieczeństwa e, dla wybranej grupy e, zastosować taką, takie, takie, takie systemy. Tak? Wszystko, tak jak tutaj podsumowując, sprowadza się do celu, do zakresu, do sposobu wykorzystanej danej. E, oczywiście istnieją te bariery, o których tutaj wspomniałem, to jest tylko wycinek tych barier, ale też istnieją systemy biometryczne działające na rynku, które były przedmiotem czy to jakiegoś tam audytu, czy, czy też są w jakiś tam mniej lub bardziej sposób sprawdzony. Teraz myślę, że, że, że najbliższe lata pokażą, jak te przepisy się zmienią, w którym kierunku pójdziemy i czy ta biometria będzie hamowana, czy będzie raczej promowana i jak prawa podmiotowe będą uregulowane nie tyle na poziomie Polski, co myślę piętro wyżej, czyli na poziomie całej Unii. Dziękuję bardzo.